Cześć kochani, witajcie serdecznie. E, Chciałbym Wam kolejny raz przypomnieć, jak już to robię od pięciu miesięcy, e, że pozostało coraz mniej czasu, aby wykupić udziały w projekcie Blockchain Sports. Okay? W projekcie, który no, zapowiada się mega rewolucyjnie, który jest przygotowany od dwóch lat przez zespół ponad tysiąc osób i który będzie promowany z bardzo dużą pompą przez wielu influencerów z branży właśnie Web trzy zero, czyli branży szeroko pojętego blockchaina i całej technologii z nim związanej. Bardzo przyszłościowy projekt, który tak naprawdę rusza już niebawem. Rusza pierwszego września, a my mamy czas do szesnastego sierpnia, aby załapać się na udziały. Więc naprawdę mamy dokładnie trzydzieści dni. trzydzieści dni i ani dnia dłużej, aby zrobić sobie, każdy z Was powinien zrobić sobie własny research i poznać na tyle, na ile mu czas pozwala, to czym w ogóle ten projekt jest, tak? Czego on dotyczy? On digitalizuje całą branżę sportu. Branżę sportu wartą ponad pięćset pięćdziesiąt miliardów dolarów rocznie. Tyle pieniędzy przepływa przez całą branżę szeroko pojętego sportu, tak? Czyli mamy tu piłkę nożną, mamy tu koszykówkę, siatkówkę, mamy tutaj N H L, mamy tutaj wyścigi motorowe, e, samochodowe i dużo, dużo więcej branż, które jesteśmy w stanie przenieść do świata blockchain i dzięki temu stworzyć taką więź między kibicami a sportowcami, gdzie każdy nawzajem zyskuje na tej transakcji. Na tej transakcji lub na tej relacji. To może bardziej dotyczy już użytkowników, którzy będą dołączać od pierwszego września, tak? My skupiamy się na tym, aby stworzyć takie podwaliny pod dobrze rokujący biznes, tak? Czyli po prostu zainwestować środki potrzebne do tego, aby każdy biznes mógł fajnie wystartować, ok? I jak to w ogóle wygląda? My jesteśmy w stanie, jako jedyna społeczność na świecie, na tym etapie inwestować w różne ekosystemy i czerpać z nich po prostu pasyw przez kolejne lata rozwijania się projektu, tak? Dlaczego ja tak często w ogóle o tym nagrywam? Dlaczego w ogóle tak często Wam o tym przypominam? Ponieważ jeszcze tylko przez miesiąc jesteśmy w stanie, zakupując odpowiednie takie founders packi poprzez taką zdecentralizowaną aplikację, jesteśmy w stanie czerpać właśnie korzyści i z ich własnego blockchaina, i z udziałów ich całego ekosystemu.
Czyli po pierwsze mamy tutaj e, tak zwane nody, tak? Czyli do każdego Founders Packa otrzymujemy tak zwane nody, które będą nam wydobywać ich Atla Coina, czyli coina opartego na blockchainie Atleta Blockchain, który, uwaga, przez pierwszy miesiąc, nieco ponad miesiąc swojego takiego pierwszego uruchomienia, to się nazywa testnet, wygenerował ponad cztery miliony transakcji, ponad dwieście tysięcy walletów podpiętych, a jeszcze nawet jesteśmy półtora miesiąca przed oficjalnym startem, tak? A tu już są takie liczby, cztery miliony ponad transakcji. Musicie zauważyć, że największe projekty Web trzy zero, takie jak Binance Smart Chain, jak Avalanche Blockchain, jak Polkadot, one wygenerowały kilkaset tysięcy maksymalnie transakcji w pierwszym miesiącu uruchomienia blockchaina. Więc zobaczcie, jaką mamy tutaj różnicę. I te blockchainy, które już wystartowały w przeszłości, zrobiły kilkanaście, kilkadziesiąt x od początkowej ceny swojego tokena, tak? Nasz blockchain będzie w stanie łączyć za pomocą różnych bridge'ów z innymi sieciami, będzie w stanie łączyć się z różnymi najba-, z takimi najbardziej popularnymi walletami jak MetaMask i tak dalej. Więc tutaj naprawdę no, zespół mega, mega dał radę i musicie sobie przełożyć to też na to, jaki mamy tutaj potencjał zarobkowy. Zobaczcie, z pięciuset dolarów na przykład są teraz takie nowe nodepacki tak zwane, gdzie nie mamy udziału firmy, a mamy same nody, czyli mamy podwójną ilość nodów zamiast udziału firmy. I dzięki tym nodepackom jesteśmy w stanie wykupić sobie nody, które wygenerują nam na przykład, przykładowo z pięciuset dolarów, tak, em, tokeny o wartości, zakładając, że nasz token przez kolejne lata osiągnie maksymalnie pięć dolarów, co uważam jest dużo zaniżoną spekulacją, jesteśmy w stanie z pięciuset dolarów wygenerować prawie dziesięć tysięcy dolarów. Oczywiście to są wszystko spekulacje, nie znamy po prostu ceny oczywiście, jaka ona będzie w przyszłości, ale wiemy, że patrząc pod kątem tego, jak bardzo ten projekt jest przygotowany, tak, jak duże fundusze się nim interesują, jak, jak bardzo już jest wyceniany przez największe, jedno z największych konsorcjum prawniczych na świecie, które opracowywało, słuchajcie, prawa autorskie przygotowywało dla takich marek jak Coca-Cola, tak? Ta sama marka, ta sama firma, to samo konsorcjum wycenia ten projekt na tym etapie na pięć miliardów dolarów, ok? Więc to jest bardzo bezpieczne założenie pięć dolarów, ale przy tym założeniu i tak jesteśmy bardzo dużo do przodu. Jeżeli cena tokena osiągnie na przykład dziesięć dolarów, to już się nam robi dosłownie kilka tysięcy procent zwrotu, patrząc oczywiście długoterminowo, tak?
Zakładając wyższą cenę, mamy tutaj już no po prostu kosmiczne procenty zwrotu, o których nie chcę tutaj, nie chcę wam ich przytaczać, bo po prostu nie uwierzycie, że to jest w ogóle możliwe. Ok? Więc tak już podsumowując w dużym skrócie, mamy trzydzieści dni na to, aby wykupić Founders Pack, które odpowiadają: im wyższy Founders Pack, tym więcej otrzymujemy właśnie nodów, tym więcej otrzymujemy e, takich prowizji z transakcji blockchaina, ok? Różnego typu, z N F T Marketplace otrzymujemy prowizję z klubów sportowych, z, z akademii takich treningowych, które już działają, które, których będzie coraz więcej. Otrzymujemy prowizję z kliniki doktora Erika, czyli takie kliniki, gdzie jest głównym tematem właśnie genetyka i oni wykorzystują właśnie najnowszą technologię, jeżeli chodzi o genetykę, do selekcji najlepszych sportowców, potem ich szkolenia, potem jesteśmy w stanie wykupywać ich udziały, jakby czerpać korzyści z ich kariery sportowej. To jest bardzo, bardzo szeroki temat, słuchajcie. Do tego jeszcze mamy okazję czerpać korzyści z reality show na Netflix, który już jest w przygotowaniu, na Disney plus, inne wydarzenia turniejowe, prowizje z tak zwanej technologii X R, V R, A I, czyli rozszerzonej wirtualnej rzeczywistości, czyli takie symulatory ultrarealistyczne, słuchajcie, którym, którym zarządza gość, który pracował dla NASA, dla Międzynarodowych Agencji Kosmicznych. E, pierwszy w ogóle w historii e, kombinezon haptyczny przygotowany właśnie został przez niego. On teraz współpracuje z Blockchain Sport, ma swój zespół, który który tworzy najbardziej realistyczne symulatory, które naj, w najlepszy sposób oddają warunki na torze motorowym yy, i tak dalej. Więc kochani, podsumowując, bo tutaj można by było gadać i gadać, <laughs> jest, jest tutaj mnóstwo, mnóstwo takich źródeł jakby pasywnego dochodu, tak, z tych nagród takich cyfrowych na blockchainie w formie właśnie atleta tokena i źródeł takich z realnego biznesu, tak. Do tego mamy sześćdziesięciu ponad piłkarzy z całego świata, ambasadorów po prostu tego projektu, którzy podpisują się pod tym projektem obiema rękoma, tak? Te, takich jak Romario, jak Sneijder, jak Zico, takie legendy piłki nożnej, tak? I, i, i można by opowiadać długo, długo i długo, że największe fundusze tutaj, tak jak J P Morgan, są mocno zainteresowane tym projektem, jak fundusze z Arabii Saudyjskiej i tak dalej, i tak dalej. Znaczy tutaj ta branża też, ten projekt i e-sportu, tak, czyli mocno tutaj wchodzi w tą branżę, gdzie jest mnóstwo, mnóstwo pieniędzy. Ale dobijając do brzegu, najważniejsza dla Was informacja to jest taka, że mamy czas tylko do szesnastego sierpnia. Jeszcze tylko przez trzydzieści dni dokładnie można nabyć udziały tego projektu i potem już nie będzie takiej możliwości, ok?
E, więc pamiętajcie o tym, mamy na to wyłączność e, i mamy ograniczony czas. Tego już nikt nie będzie w stanie przedłużyć. E, siedemnastego sierpnia zresztą tutaj twórcy tej całej inicjatywy polegającej właśnie na crowdfundingu, czyli na zbieraniu funduszy na określony cel, e, oni już startują z kolejnym projektem, który najprawdopodobniej będzie dotyczył e, genetyki, tak? Czyli każdy będzie mógł sobie zamówić taki test do domu. E, słuchajcie, to będzie e, taki genetyczny, tak? To będzie połączone z technologią blockchain, z A I i tak dalej, więc nie chcę już w to wchodzić za głęboko. Słuchajcie, trzydzieści dni jeszcze, jeżeli chcecie więcej informacji, to po prostu odezwijcie się do mnie, ja podeślę Wam prezentację, wszystkie ważne informacje. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!